Dziękujemy. Miejsce piętnaste Orlęta Radzyń Podlaski i miejsce szesnaste Ruch Ryki. Teraz, drodzy Państwo, kolejne miejsca. Miejsce czternaste Piłkarskie Nadzieje, druga drużyna i miejsce trzynaste B K S Lublin, druga drużyna. Zapraszamy. Jeszcze raz wielkie brawa. Miejsce czternaste Piłkarskie Nadzieje, druga drużyna. Miejsce trzynaste B K S Lublin, drużyna druga. Podziękujemy jeszcze raz brawami. Piłkarskie Nadzieje, druga drużyna i B K S Lublin, druga drużyna, miejsce odpowiednio czternaste i miejsce trzynaste. Dziękujemy. Teraz przejdziemy do miejsc dwunastego i jedenastego. Miejsce dwunaste Motor Lublin S A i miejsce jedenaste K K S Sygnał Lublin. Miejsce dwunaste Motor Lublin Spółka Akcyjna. Miejsce jedenaste Sygnał Lublin.
Oczywiście medal dla trenera Łukasza Chwiejczaka już wędruje, już wędruje do niego. Brawo dla trenera Łukasza Chwiejczaka, który oczywiście bez medalu nie chce opuścić hali. Gratulujemy. Drużyna zajęła miejsce dwunaste. Motor Lublin Spółka Akcyjna. Miejsce jedenaste. Kolejowy Klub Sportowy Sygnał Lublin. Obydwu drużynom już dziękujemy i zapraszamy teraz drużyny, które zajęły miejsca dziesiąte i dziewiąte. Miejsce dziesiąte to drużyna B K S Lublin Czechów dwa. Miejsce dziewiąte B K S Lublin Czechów jeden. Wielkie brawa dla tych dwóch drużyn prowadzonych przez trenera Łukasza Filipczaka. Miejsce dziesiąte B K S Lublin Czechów dwa i miejsce dziewiąte B K S Lublin Czechów jeden. Zapraszamy kapitana po odebranie pucharu. Drodzy Państwo, podziękujmy brawami drużynom trenera Łukasza Filipczaka, B K S Lublin Czechów dwa i B K S Lublin Czechów jeden. Te dwie drużyny zajęły odpowiednio miejsca dziesiąte i miejsce dziewiąte. My już serdecznie dziękujemy. Zapraszamy teraz drużynę, która zajęła miejsce ósme i drużynę, która zajęła miejsce siódme. Miejsce ósme, drużyna z mojej rodzinnej dzielnicy Wrotkovia Lublin. Miejsce siódme, drużyna, pierwsza drużyna Widok Lublin. Wielkie brawa, Wrotkovia Lublin miejsce ósme i miejsce siódme Widok Lublin jeden.
Drodzy Państwo, podziękujmy brawami. Miejsce ósme Wrotkovia Lublin. To jest miejsce w górnej części tabeli, także wielki sukces dla drużyny prowadzonej przez Adama Majczaka. Wrotkovia Lublin, miejsce ósme. I miejsce siódme, pierwsza drużyna Widoku Lublin. Drodzy Państwo, ostatni raz wielkie brawa dla tych dwóch drużyn. Dziękujemy serdecznie. Duży sukces to już górna część tabeli naszego gwiazdkowego turnieju w ramach szóstej edycji Beksa Cup. Zapraszamy teraz, drodzy Państwo, dwie drużyny z miejsc sześć i pięć. Miejsce szóste Lublinianka Wieniawa, a miejsce piąte druga drużyna Widoku Lublin. Wielkie brawa. Lublinianka Wieniawa, miejsce szóste i Widok Lublin dwa, miejsce piąte. To już spory sukces, bo tuż za podium obydwa zespoły w pierwszej szóstce, Lublinianka Wieniawa i drużyna, druga drużyna Widoku Lublin. Zapraszam również trenera Gadzickiego do nas, który tam się chowa. Nie chce podejść po medal, zapraszamy. Miejsce szóste Lublinianka Wieniawa i miejsce piąte druga drużyna Widoku Lublin. Dziękujemy już obydwu zespołom. Lublinianka Wieniawa miejsce szóste i Widok Lublin dwa miejsce piąte. Drodzy Państwo, przechodzimy już do ścisłej czołówki dzisiejszych zmagań sportowych. Miejsce czwarte Avia Świdnik i miejsce trzecie gospodarz turnieju B K S Lublin jeden. Miejsce na podium dla drużyny B K S u i dla drużyny gospodarza dzisiejszych zmagań to miejsce trzecie. Drużyna prowadzona dzisiaj przez trenera Michała Łuczaka zajęła miejsce trzecie. Drużyna Avii Świdnik zajęła miejsce czwarte. Trwa dekoracja tak, tych dwóch zespołów i za chwilkę przejdziemy już do miejsc drugiego i miejsca pierwszego. Drodzy Państwo, przypomnę również, że mamy klasyfikację indywidualną. Wybieraliśmy najlepszego zawodnika, najlepszego bramkarza, a najlepszy strzelec został wyłoniony przez oczywiście rywalizację boiskową. Podsumowanie tej rywalizacji będzie już po zakończeniu podsumowania klasyfikacji grupowej.
Dobiega końca dekoracja miejsca czwartego. Avia Świdnik, wielkie brawa. Dziękujemy Avii Świdnik. I miejsce trzecie, wielkie brawa, drużyna gospodarzy B K S Lublin jeden. Gratulujemy drużynie gospodarzy miejsca na podium brązowych medali gwiazdkowego turnieju dla rocznika dwa tysiące piątego żaków starszych, organizowanego przez Budowlany Klub Sportowy w ramach szóstej edycji Beksa Cup. Teraz zapraszam na środek drugą drużynę dzisiejszych zawodów, Piłkarskie Nadzieje, drużyna pierwsza. Zapraszamy. Miejsce drugie, Piłkarskie Nadzieje, Lublin, drużyna pierwsza. Wielkie gratulacje, Piłkarskie Nadzieje i pierwsza drużyna, miejsce drugie. Zabrakło niewiele do zwycięstwa w całym turnieju, także drodzy Państwo, teraz jeszcze raz wielkie, wielkie brawa. Piłkarskie Nadzieje, pierwsza drużyna, miejsce numer dwa. Drodzy Państwo, dobiega końca dekoracja drużyny Piłkarskich Nadziei, także serdecznie dziękujemy już zawodnikom. Jeszcze możecie na koniec puchar do góry podnieść, żeby kibice zobaczyli. Wielkie brawa, Piłkarskie Nadzieje, miejsce numer dwa. I zapraszamy tutaj teraz na środek zwycięzcę naszego turnieju. Nagrodę wręczy pan prezes B K S-u Lublin, pan Robert Gromysz, miejsce numer jeden, zwycięzca turnieju U K S Dziewiątka Siedlce. Wielkie brawa, drodzy Państwo. Zwycięzca turnieju U K S, Uczniowski Klub Sportowy U K S Dziewiątka Siedlce. Trwa dekoracja zwycięzców gwiazdkowego turnieju dla żaków starszych rocznik dwa tysiące piąty organizowanego przez Budowlany Klub Sportowy. Zwycięzcą jest U K S Dziewiątka Siedlce. Gromkie brawa dla zwycięzców, gratulacje dla zawodników, podziękowania również i słowa uznania dla duetu trenerskiego U K S Dziewiątka Siedlce to drużyna. Dziękujemy jeszcze puchar do góry i dziękujemy U K S, U K S Dziewiątka Siedlce. Wielkie brawa! Zwycięzca naszego turnieju.
Zanim przystąpimy do klasyfikacji indywidualnej, musimy jeszcze gromkimi brawami nagrodzić sponsorów dzisiejszego turnieju. A są nimi Urząd Marszałkowski Województwa Lubelskiego, lubelskie firmy, firmy M U Sport, Fabryka Cukierków Pszczółka, Fundacja Niepodległości, fundator nagród indywidualnych. I oczywiście, tak jak to zawsze podkreślamy, jest na każdym turnieju naszym rodzice B K S-u, tym razem rodzice rocznika dwa tysiące pięć. Wielkie brawa dla Państwa i dziękuję za współorganizację. Także dziękujemy sponsorom, a teraz przed nami ostatnie rozstrzygnięcie dzisiejszego turnieju, wyróżnienia indywidualne.
Drodzy Państwo, zaczniemy od najlepszego bramkarza naszego turnieju. Najlepszym bramkarzem został wybrany głosami trenerów, kierowników zespołów, sztabów szkoleniowych. Najlepszym bramkarzem zawodnik, który przyjechał do nas z województwa mazowieckiego, U K S Dziewiątka Siedlce, Ernest Zwieć. Zapraszamy Ernest. Zapraszamy Ernest do nas. Jeszcze koszulka pamiątkowa, tak żebyś mógł się pochwalić w szkole i w domu. Taki prezent gwiazdkowy. Najlepszym bramkarzem naszego turnieju Ernest Zwieć. Wielkie brawa dla Ernesta. Drodzy Państwo, teraz rozstrzygnięcie, które przyniosło nam boisko, zmagania piłkarskie. Najlepszym strzelcem został zawodnik z Lublina, piłkarskie nadzieje Motor Lublin, Mikołaj Nasalski. Zdobył sześć bramek. Mikołaj, piłkarskie nadzieje, pierwsza drużyna, Mikołaj Nasalski, królem strzelców zawodów. Chwila na zdjęcia jeszcze.
Państwo, M V P naszego turnieju, najlepszy zawodnik wybrany głosami sztabów szkoleniowych, trenerów, kierowników zespołów. To jest zawodnik z drużyny zwycięzców z U K S-u dziewiątka Sierpce. Najlepszym zawodnikiem naszego turnieju został wybrany Filip Kos.